A, dzień dobry, na makijaż ślubny.
Tak, ale co pani robi?
A wie pani co, tutaj blenduje podkład, bo wyczytałam w tych magazynach, że to się podkład blenduje, nie? Żeby szpachla była mocna, żeby się na całą noc trzymało, nie?
A, przepraszam, co to tak śmierdzi?
A wie pani co? Bo ja na kropelkę kleję. Ale spokojnie, jak wywietrzeje, to przestanie śmierdzieć. A to będzie się tak trzymało. Panie, na drugi dzień pani starczy. Nawet na trzeci, nie? Pani ponosi. O. Oj, spadła. No,
Pani będzie tą rzęsę z podłogi przyklejać.
Ale to ja pochucham, pochucham i... A, już, nie?
O, a co to za podkład?
A wie pani co? Dolce banana.
Chyba Gabbana.
Nie, no banana, bo ja to w Turcji kupiłam.
Już chyba troszkę za mocno.
Nie, kochana, to nie będzie za mocno, bo to będą zdjęcia, nie? To musi być mocniej, żeby na zdjęciach coś było widać, nie? To tak nie można.
A czemu nie można się zapisać do pani na makijaż próbny?
A wie pani co, tym zwolenniczką tych makijaży próbnych to w ogóle nie jestem, to zdzieranie kasy tylko, nie? Ja to profesjonalistka jestem, to ja od razu ładne makijaże robię, nie trzeba próbny. No, gotowe, kochana. No to zapraszam na kolejny makijaż ślubny, nie?
No ale jakie kolejne?
No, ale jakby z tym nie wyszło, no to wie pani, chce przyjść.